Beato, jesteśmy na uroczystej gali z okazji święta Dnia Flagi Polski. Powiedz, twoim zdaniem, dlaczego warto świętować, dlaczego warto właśnie obchodzić uroczystości z okazji właśnie Flagi Polski?
Myślę, że flaga polska jest podstawowym symbolem nas wszystkich. Są to barwy, które od wieków nam towarzyszą. Zmieniają się czasy, zmieniają się politycy, zmienia się świat. Flaga polska jest zawsze biało-czerwona i zawsze nasza.
Nie mogę również nie pogratulować właśnie otrzymanej wyjątkowej nagrody dla całego zespołu Dragon, a którego ty jesteś kierownikiem artystycznym.
Tak, mam zaszczyt. Rzeczywiście, tak, zespół Dragon powstał już ho, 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 lat temu, nie będę dziś o tym wspominać. W każdym bądź razie jest to już drugie pokolenie zespołu Dragon. Są to tym razem bardzo młodzi adepci sztuki, a wielokrotnie już w tej chwili kończący akademie artystyczne. Tym większa satysfakcja dla nich, dla nas wszystkich, a zwłaszcza dla klubu Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych, którego są reprezentantkami.
A proszę powiedzieć, jakie utwory zespół Dragon wykonał podczas dzisiejszej gali?
Więc w części patriotycznej, tak nazwijmy, podkreślającej tę wspaniałą uroczystość, znalazły się utwory mówiące po prostu o żołnierzu. O żołnierzu i o tym, jak potrafimy tęsknić do Polski. Między innymi Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg.
Nie można tutaj nie wspomnieć właśnie o tym, kiedy trwa wojna w Ukrainie, kiedy właśnie wielu Polaków z Kresu powraca teraz do Polski, którzy wcześniej tęsknili, nie mieli okazji, żeby wrócić do Polski, a w tej chwili niestety są zmuszeni.
Więc w tym utworze jest wielki przekaz, nie tylko o polskości. To jest przekaz każdego patrioty na świecie, który kocha swój kraj. I wszystkim życzę, by nie trzeba było powrotów, ale gdy już takie są, by były jak najszybciej i były jak najpiękniejsze.
Powiedz, jak ty osobiście odbierasz daną nagrodę? Co ona znaczy dla całego zespołu?
Och, to jest chyba najważniejsza nagroda, jaką kiedykolwiek i ja, i mój zespół otrzymaliśmy. Serce za serce jest czymś ponadczasowym, ponadpolitycznym. Jest to po prostu tragedia, która wydarzyła się na całym świecie, gdzie pandemia zalała po prostu wszystkich, bez względu na wyznania i bez względu na kontynent, na którym jesteśmy i żyjemy. Więc otrzymanie serca za serce tylko dlatego, że po prostu nie daliśmy się i śpiewaliśmy w trakcie pandemii, tym bardziej nas po prostu wzbogaca i jest dla nas czymś wysoce wyjątkowym.
No faktycznie, przyznam tutaj rację, że jest w pełni zasłużona nagroda. A powiedz, jakie macie plany zawodowe na najbliższy okres jako zespół?
Ojej, one są bardzo piękne, bardzo bogate, dużo wyjazdów, bo teraz jak gdyby odbijamy sobie wszystkie te miesiące, których niestety pandemia ograniczyła nam tournée. Więc na pewno będą to jak zwykle utwory patriotyczne. Na pewno będą to piosenki dla dzieci, które będziemy śpiewać 4 czerwca dla dzieci polskich i ukraińskich z okazji Dnia Dziecka. I oczywiście nasze zwykłe, fajne piosenki, których chcemy słuchać.